Witam Was na kolejnym spotkaniu w e, ramach e, Tygodnia Bibliotek. Jak dobrze pamiętacie, to nasze e, hasło przewodnie to zasmakuj w bibliotece. I oczywiście zgodnie z, z, t, z duchem tego hasła m, przedstawiam Wam różne kraje, e, różne potrawy. I tak samo dzisiaj, słuchajcie, chciałabym Wam e, przeczytać króciutkie opowiadanie Cecylki Knedelek. E, większość z Was doskonale ją zna, napisała ją Pani Anna Krzyżanek, a książka, z której będę dzisiaj e, czytać, to Cecylka Knedelek, czyli książka kucharska dla dzieci. <laughs> <laughs> kochani, tylko szybciutko. O, odnajdę, bo mi się zamknęła książka. Jeszcze chwileczkę i będziemy zaczynać. Jest. O tym, jak koty zjadły kotlety. Wiesienną środę wczesnym rankiem złożyłam rudą sukienkę. Włożyłam rudą sukienkę. Wzięłam w wiklinowy koszyk i popiekłam do pani Ludmiły. Dzień dobry, pani Ludmiło. Wykrzyknęłam, kiedy zauważyłam sąsiadkę krzątającą się na podwórku. Czy kurki zniosły już jajka? Chciałabym kupić dwadzieścia. Dzień dobry, cycylko, zniosły, zniosły. Od wczoraj chyba ze trzy tuziny. Ale dlaczego potrzebujesz aż tyle? dopytywała się. Czyżbyś piekła dzisiaj sernik? A może będziesz smażyła omlety? Nie, nie, nie upiekę dzisiaj sernika, nie będę też smażyła omletów. Dzisiaj na obiad zrobię kotleciki z jajek. Takie ze zrumienioną cebulką i posiekanym szczypiorkiem? Zapytała pani Ludmiła. Tak, właśnie takie. Do tego będą ziemniaczki purée i surówka z kwaszonej kapusty. Odpowiedziałam. Pani Ludmiła oblizała się i przełknęła ślinkę. Zauważyłam to i od razu powiedziałam, jeśli ma pani ochotę, zapraszam na kotleciki. Proszę do nas przyjść o czternastej. Twarz pani Ludmiły rozjaśnił uśmiech. Uradowana sąsiadka zapewniła mnie, będę na pewno, będę o czternastej, upewniła się jeszcze. Tak, powiedziałam. – Czy ja dobrze usłyszałem kotleciki z jajek? – spytał pan Alojzy, który właśnie przyniósł pani Ludmile naprawioną miotą. Tak, dzisiaj przygotowuję na obiad kotleciki. Jeśli ma pan ochotę zjeść kilka, zapraszam na godzinę czternastą – powiedziałam grzecznie. – Ludmiło, słyszałaś? Będę dzisiaj jadł kotleciki z jaj – ucieszył się Alojzy. – Ja też – stwierdziła wesoło sąsiadka. Może lepiej zostań w domu i zjedz sałatkę z buraczków. Kotleciki są bardzo kaloryczne. One tuczą, poinformował panią Ludmiłę pan Alojzy. Alojzy, ja chyba wiem lepiej od ciebie, co jest kaloryczne, a co nie, oburzyła się pani Ludmiła. I jeszcze raz zapewniła mnie, że stawi się na obiedzie. <laughs> a ja popatrzyłam na mojego sąsiada zatroskanego, o liczbę kotlecików, które będzie mógł zjeść. I powiedziałam: Usmażę bardzo dużo kotletów i na pewno każdy będzie mógł najeść się dosyta. Trochę uspokoiło to pana Aloisego, bo pokiwał głową i zaczął pokazywać Ludmile, jak trzeba posługiwać się miotą, aby za kilka godzin nie trzeba było znowu jej naprawiać. A ja pogłaskałam Tymianka, który wylegiwał się na ławce, i wróciłam do domu. Weszłam do kuchni, dokładnie umyłam każde jajko i ugotowałam je wszystkie. Potem obrałam ze skorupek i zaczęłam rozgniatać widelcem. Dodałam do jajecznej babki jedno surowe jajko, podsmażoną cebulkę i garść posiekanego szczypiorku. Wszystkie składniki starannie wymieszałam. Zaczęłam formować z nich kotlety i smażyć je na oliwie. Po 10 minutach na talerzu było już 20 złotych pachnących kotletów. Poszłam do ogrodu po liście, aby ozdobić nimi stół. Kiedy, jest, kiedy ja zbierałam liście, Waleria zastanawiała się, czy jedyną różnicą między kotletem a kotlecikiem jest to, że kotlecik jest mniejszy od kotleta. Pani Ludmiła i pan Alojzy nadal debatowali nad właściwym użytkowaniem szczotki, a kotka Bazylia, Gdybym ja wtedy wiedziała, co robiła kotka Bazylia. Bazylia pobiegła na rynek, wdrapała się na pomnik hrabiego Knedelka i zagwizdała w znany tylko kotom sposób. Wkrótce przy pomniku pojawiły się prawie wszystkie je miasteczkowe koty. Pręgowana Zasmaszka, Smukły Koperek, Gruba Pomarańcza, Dumny Szafran, Biały Kalafior, Łacioty Czosnek, Czarny Mniszek, Chudy majeranek, rudy rondel i patelnia w ciałki. Bazylia stała na pomniku niczym kocia królowa i miałczała. Wśród przybyłych kotów można było wyczuć lekkie zniecierpliwienie. Bazylio, co się stało? Zapytał w końcu koperek. Ona jednak milczała jeszcze przez chwilę, po czym popatrzyła na koty kotki i kociątka, dumnie zadarła nos do góry. Bo przecież nie co dzień ma się do przekazania taką wiadomość i przemówiła. Miał, miał, miał. Ja, Bazylia, kotka, która mieszka w domu pani Ludmiły, mam, was, pysz, mam dla was pyszną wiadomość. Miał. Cecylka, moja sąsiadka, smaży dzisiaj kotlety. Te kotlety, o których kiedyś już wam opowiadałam. Orety! Wykrzyknęła patelnia: Kotlety, te kotlety? zapytał czosnek. Te pyszne? dopytywał się Mniszek. Tak, tak, tak! Miał, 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 miał właśnie te! Powolutku mówiła Bazylia. Te z podsmażoną cebulką upewnił się szafran tak, odpowiedziała kotka, panie Ludmiły. I zdrobniutko posiekanym szczypiorkiem szybciutko zapytał Rondel tak, rzekła Bazylia, po czym Przedstawiła kotom plan zdobycia mojej kuchni i wyniesienia z niej kotlecików. A potem wypadki potoczyły się już bardzo szybko. Trzy najodważniejsze kocury, rondel, czosnek i majeranek, zakradły się pod wodzą bazylii do mojej kuchni. Wypchnęły talerz z kotletami na podwórko i wraz z innymi kotami zaczęły ucztą. Na koniec wszystkie zwierzaki wylizały starannie talerz i z pełnymi brzuchami udały się na murek, by odpocząć. Przecież każdy prawdziwy właściciel kocich wąsów po jedzeniu udaje się na drzewkę. Zauważyłam je, wracając z bukietem liści. Uśmiechnęłam się i pomyślałam, że muszą mnie bardzo lubić i dobrze czuć się w moim ogrodzie, skoro postanowiły w nim odpocząć. Zmieniłam jednak zdanie. Kiedy weszłam do kuchni i stwierdziłam, brak kotletów. Ja wam pokażę! Wrzasnęłam i wybiegłam z domu. Kotów już jednak nie było. Za to na ścieżce stali moi sąsiedzi. Zaprosiłam ich do stołu i podałam ziemniaki purée z masełkiem i surówkę z rzodkiewki. A kotlety? nieśmiało zapytał pan Alojzy. Kotlety zjadły koty. Powiedziałam, jak gdyby, nigdy nic. Także moi drodzy, to koniec tej historii. <laughs> Dzisiaj mam dla Was przepis na właśnie te kotleciki z jajek, a na sam koniec jeszcze dodatkowo niespodziankę, o której się za chwileczkę dowiecie. A więc uwaga, złote kotlety, czyli danie nie tylko dla kotów, kotek i kociąt. Przygotuj: cztery jajka: bułkę tartą, czerstwą bułkę, kubek mleka, średnią cebulkę. Olej do smażenia, mały serek topiony, łyżkę drobno posiekanego szczypiorku, sól, biały pieprz oraz patelnię. Rondelek, miskę, maszynkę do mielenia, to nie jest konieczne, garnuszek, łyżkę, nóż, deskę do krojenia, drewnianą łopatkę, talerzyk. Umyj starannie jajka pod bieżącą wodę, ugotuj je na twardo i obierz ze skorupek. Włóż do garnuszka czerwą bułkę i zalej ją mlekiem. Obierz cebulkę, pokrój ją w drobniutką kostkę i wrzuć na rozgrzany na patelni olej. Smaż ją tak długo, aż uzyska złoty kolor, od czasu do czasu mieszając. Uważaj, aby się nie przypaliła. Zmie Zmiel jajka. Oczywiście można je rozgnieść widelcem, tak jak robiła to Cecylka. Oraz namoczoną i odciśniętą bułkę. To można spokojnie odcisnąć ją w rączkach i pokruszyć, mamy wiedzą jak. Dodaj tartą bułkę, serek, cebulę, szczypiorek, sól i pieprz. Wymieszaj wszystkie składniki. Jeśli powstała masa będzie zbyt gęsta, dosyp jeszcze trochę bułki tartej. Uformuj z masy kotleciki, obtocz je w bułce tartej. Rozgrzej na patelni tłuszcz i smaż na nim kotleciki na złoty kolor z obydwu stron. Można je jeść na gorąco z ziemniakami piórę i sałatką z buraczków. W podobny sposób możesz także przygotować inne kotlety, ale o tym innym razem. Moi kochani, a teraz moja niespodzianka. Słuchajcie, w naszym przepisie znalazło się, znalazło się wiele yy, składników. No, oczywiście jajka pochodzą od kurek. Jak mamy, mieszkamy na wsi, mamy dziadkę, dziadka, babcie na wsi, to często od nich dostajemy. Tak musimy je kupić w sklepie. Ale jest jedna rzecz, moi kochani, którą możemy wyhodować sami w domu. Jest to szczypiorek. Dzisiaj pokażę Wam, jak taki szczypiorek można samemu w domu uzyskać. Także zapraszam. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebna miska. Z ziemią, troszeczkę ziemi i łopatka. Może być zwykła łyżka kuchenna, moi kochani. Spokojnie też wystarczy. Oprócz tego będzie nam potrzebna cebula. Będzie nam potrzebne również jakieś e, naczynie. To jest obojętnie. Mamy czasami, mają albo taką małą doniczkę. Może to być zwykły plastikowy pojemnik, który już nie jest potrzebny. A może to być, słuchajcie, mam taką. Starą szklankę, i w tym była kiedyś musztarda. No i mam takie coś. Także teraz zaczynamy. Patrzcie uważnie, jest to bardzo proste, poradzicie sobie. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby zabezpieczyć w jakiś sposób wasze miejsce pracy. Ja tutaj sobie dałam kawałek starej gazety. Zapomniałam wam powiedzieć o rękawiczkach. Oczywiście nie musicie, bo to jest tylko ziemia. Ja lubię, bo nie znoszę, kiedy ziemia mi wejdzie pod paznokcie. Ale jak już się tak. Wydarzy, no to po prostu trzeba je wyszorować. I uwaga, w czym by tu zasadzić naszą cebulkę? Nasza yy, doniczka ma dziurki, oczywiście na wodę, na dole. Dlatego nie mam podstawki, to może nie w tym. Zrobimy sobie w tej mojej szklaneczce. I uwaga, nasypuję do niej ziemi. Ziemię możecie sobie przynieść po prostu z, z podwórka, tak. Także nie. A może być również kupiona taka w sklepie jak najbardziej. No ona jest już od razu z pewnymi nawozami, to na pewno ma troszkę więcej wartości odżywczych i może być tak, że wtedy będzie troszkę szybciej rosło. Popatrzcie, sypię sobie ziemi, przypie ziemi. Robię tak, żeby było wgłębienie w środku. Widzicie? Moja cebulka już tutaj pasuje. Mogę jeszcze z boczku sobie ziemi podosypywać. To jest właśnie ten moment, gdzie, e, gdzie ziemia się będzie trochę wysypywać, dlatego o. nie bać się, w cebulce się nic nie stanie. Wciskamy ją w tą ziemię. Moi drodzy, i co na koniec? Na koniec bardzo ważna rzecz. Tak, bo to już jest prawie koniec. Bierzemy sobie konewkę bądź buteleczkę z wodą, tak jak ja, i podlewamy naszą cebulkę. Proszę bardzo. I tak zostawiamy ją na kilka dni. Już niedługo z tej części cebulki, tutaj, e, zacznie wyrastać nam szczypiorek. Pamiętajmy o tym, żeby ta, woda była, żeby ta ziemia była zawsze wilgotna. Nie musi być tej wody bardzo dużo. Ten pierwszy raz jak najbardziej. Może nawet jak wam się przeleje ta woda, tak jak mi teraz zobaczcie, nic się nie stanie naprawdę to nie są kwiatki, które, e, z którymi coś się może stać, jak mają za dużo wody. I tak ją sobie odstawiamy. Odstawiamy ją gdzie? Na parapet, moi kochani, tam gdzie dużo słońca i ona tak sobie będzie rosła. I przez długie, długie e, tygodnie będziecie cieszyć się swoim własnym prywatnym szczypiorkiem. No, i jak sami widzicie, moi kochani, wcale nie było to skomplikowane. Chciałam Wam jeszcze pokazać na koniec efekt za kilka dni, który osiągniecie. Proszę bardzo. To jest mój prywatny szczypiorek. Teraz można go spokojnie słuchajcie, brać. Popatrzcie. I jeść. Prawdziwy, zdrowy, swojski szczypiorek. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze zajęcia. Życzę no, powodzenia w sadzeniu swoich cebulek. I trzymajcie się do następnego razu. Pa!